Gdzie lecimy?
Hmm?
<clears throat> Ja tak nie mogę jakoś na razie. O, lecą. Lecimy mimo to na lubkę?
Lecą.
Obite. Kurwa. Ja wziąłem lubka. Gdzie ty jesteś? Tutaj.
Jeden leży.
Bił mi tu. O! Ledwo. Ale ślizg zrobiłem. Piękne.
Ja akurat broń ładowałem.
<clears throat> Tak.
A to wziąłeś zlecenie. Super.
Wziąłem, wziąłem. Żeby nie zajebali.
O, samores. Flara. Chyba to jest z góry.
<clears throat>
Sam, samores drugi.
Chyba to daj, idę. Dobra rzecz.
Yy, nie, to flara. Kurwa, co ja?
A, ale też dobra.
Co ja, debil? Nie wiem, co mi się... Ty, to jest przecież tyrolka. Tam chłopy, chłopy tu są.
Oglądasz?
Jak coś. Byli, po, pokazani byli na tym.
Czekaj, mini B S P.
Widzisz ich?
Widzę, widzę. Chodzę na drabinę. Widzę ich, widziałem go. Kurwa. Nie trafiłem. Dostał po kawie ma. Kurwa mać.
A tam u ciebie gdzieś jest?
No tam. Za tym budynkiem. Tu jest. O kurwa, ale dostałem.
Ty, laserem gdzieś świeci.
Dostał. Ama, obity. Z twojej strony, bardziej z lewej.
Widziałem go.
Na strzała był. Gdzie on jest?
Leży.
Very nice. Gdzie jest jego ziomek? Bo to nie był ten. Znaczy... Wcześniej był. Chodzi gdzieś tu chyba.
Też mi się tak wydawało, bo to nie ty chodziłeś.
Nie. Masz go?
Jest w środku. Kurwa. Ty, dobił mnie!
Jaki śmieć.
Dobił mnie!
A flary mam dwie, spoko. Mamy dużo kasy.
Dobra, na razie mam gułag. To pozbieraj jeszcze ze mnie kasę.
O, dzięki piguła.
Dobra, wyszedłem. <laughs> C cztery dostał na mordę.
Idź. <coughs> Tu mamy zrzucić.
Lecę na zrzut.
Mhm. <laughs> Dobra, nieważne.
Tam poniosłeś wszystko ze mnie?
O. <coughs> Ty po ile kasy mam? Po co kupimy wszystko? Samorasa masz?
Eee, nie mam.
Siema, siema. <coughs> W sumie ty też masz w chuj kasę. Dobra, samorasy, maski.
Ale szkoda, że złotej maski się nie da kupić.
Chyba w różnych sklepach można. Już nie wiem. Zależy w jakim sklepie.
No mini, mini B S P rzuciłem, nie ma tu nikogo.
Dobra, samoraz, zwykła maska. <coughs> Odpad.
Ty, nie stać mnie na samoresa.
Trzymaj. Czekaj, i kup. Dobra. Użyć B S P?
Ja użyję i kupię nalot precyzyjny. A nie, leży tu. Dobra. Yy, to kupię jeszcze jeden nalot dla ciebie.
Dobra. Ja mam B S P. Ale daj.
To nie masz miejsca w plecaku?
Okej. O, dobra.
<coughs> Ty, ja mam dwa naloty, tak? Ty masz baspa chyba.
Ja mam B S P, no.
No ja mam dwa naloty. Chcesz się zamienić, czy co? <coughs>
Jak chcesz, to dawaj. Bo ja jak będę wiedział, że kogoś powalę, to od razu jebie nalot, nie?
Hmm. Tylko jak mogę wziąć baspa i ten? Czy nie da się? Czy o co chodzi?
Nie wiem, powinno się dać. Aha.
Ale ja mam miejsce w tym. Chyba że to muszę wyrzucić. Czekaj.
Ty nie byłeś w gułagu, to, to ja sobie wziąłem gułag.
<coughs> No dobrze, dobrze.
Dobra, to ja mam dwa naloty po prostu i chuj.
Dobra. <coughs> A może tak jest, że można mieć ten, ale... O lol, jakieś lagi? Czy co? Ale też gram na snajper jak coś.
Spoko.
Że ja mam chujową.
O nie, to jest ta miejscówka, gdzie nas otaczają zawsze.
Typek leci. No nie, to nie typek.
To co to leciało?
Nie wiem.
No typek.
Gdzie on? O!
Tam jest. A tam drugi.
Dostał. Ale kurwa.
Jeden powalony tam jest. Powaliłem go.
Jebaj tam ten precyzyjny, czy nie? <clears throat>
Chyba za późno już troszeczkę. Powaliłem.
Ty, leci ktoś, znowu zleciał tam. Tam jest, na górze tu. Powaliłem. W tym budynku, wal!
Leży.
Okej. Ale kurwa.
Do nas skądś wali też snajper.
Gdzie? Odpalam baspa.
Leży.
Kurwa. Snajper ta. Podbija na blisko.
Jeszcze jeden.
Wiem, on się leczę.
Na sklepie jest.
Ale debil. <clears throat> Suń się. Gdzie on jest? Tam. Dostał? Gdzie on jest?
Strzelają do nas skądś?
Ty, tam wyszedł. Dostał. Ty u nas strzelają tam. Zaznaczyłem na skałkach. Ej, odwróć się. O kurwa, dostałem. O, ledwo przeżyłem. Nie, ja nienawidzę, to jest ta przeklęta miejscówka. Chodź stąd.
Dobra, wi widzę chopa.
<clears throat>
Dostał po kewie.
Powalił mnie, nie ruszałem się.
Where is he?
Słyszę, jak gadają.
Whereabouts?
Jestem blisko.
Leży.
I was fighting his teammate.
Drugi też. Easy.
Easy, easy.
Easy, easy.
<laughs> Ale snajpa, wezmę, co zobaczę. <clears throat> Typek kupił.
Ej, jeszcze w plecy mi ktoś patrzył.
Zabiłem.
Jest tu, jest tu na mnie.
Kur, kurwa.
Dobija.
Zabiłem. O kurwa, co ja robię w tej grze? Znowu ktoś kupił, no nie wierzę.
Gułag mam.
Znowu ktoś kogoś kupił.
Kurwa, leżę. Dawaj flarę.
No czemu nie mogę? Ole go rozjebałem.
Lecę tam, gdzie się wyjebałem, jak coś.
Co ja robię w tej grze? Panowie. Tam jest jakiś snajper. Uważaj. <laughs> A może tam. Klara. Dobra, wziąłem.
Też mam flarę.
<clears throat> Ole chłopie. E, typek na wprost.
Patrzył, patrzył, patrzył skądś.
Dostał. Kurwa, obity jest. On kewa nie ma.
On jest oparty.
No. Już go nie widzę.
Ja też nie.
Jest tutaj. Tu słysz, widzę go.
Bo ty tak na blisko dojeżdżasz.
U góry.
Flara, flara, kurde, mogłeś wziąć.
No dobra.
Dobra już.
Mam flarę.
No to git, ja też. <coughs> Ale co robimy w ogóle w tej rundzie? Stary. <coughs> Tu na prawo i linką polecimy?
Można.
Kurwa, nie wiem jak tu wejść. Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Za mną. <coughs> Dawaj.
Lecisz. Lecisz, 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 lecisz. Dobra, gdzie lecimy?
Nie wiem. Daj tu, kurwa. No nie mogę zaznaczyć. Był tam. Kurwa, miałem...
Dostał po kewie.
Dobra.
Leży jeden.
Nice.
Leży.
Jak ktoś podjada na...
Biega na dół.
O, o, tu tamten będzie jeszcze leciał.
Leżą obaj.
Widzisz go? Tutaj jest na blisko.
Tutaj jest.
Tu jest, w środku.
Tutaj jest dwóch.
Uważaj. Zabiłem? O kurwa mać, co ja robię?
Tutaj jest dwóch w środku.
Nie masz granatów jakichś?
Tutaj jest. Leży.
Nalot tam rypę. Dobra.
Leżą obaj.
Jest! Ale ta runda przejdzie do historii. <clears throat> Ile masz killi?
dziesięć.
Ja też. Nie no, tu na snajpie trzeba grać, nie?
Ale kurwa, co oni... Co oni dostali tutaj?
Do tego chłopie jak za... <clears throat> Typek, tam. Dostaję, no, dostaję. O kurwa.
Dostał po kewie.
Nie trafiłem. Dostał, tamten w środku.
Tam jest, tam jest.
Ale ja mam słaby damage, wiesz? Muszę sobie chyba amunicję wybuchającą. O kurwa, my będziemy zaraz w dupie, wiesz o tym?
Dobra, bo oni też do mnie strzelają. To ty rzuciłeś tę stację?
Nie. Tam typa widziałem. Kurde, nasz pierwszy gaz będzie. Zatem, o kurwa, strzelałem z przodu. Jestem w dupie. Oho. Nie! Kurwa. Ja myślałem, że gaz mnie zabije, ale dobrze, że miałem maska. Ja pierdolę! Stary, ole jestem spacany w tym lobby teraz. Celuję. Czy to ty? To ty.
Tam widziałem chłopa jak biegł.
Ty, snajper! Tam na moście. Ma tam, z tyłu. Na niebieskim.
Z tyłu, na niebieskim?
Nie, musimy przebiec. Dawaj, rzucam dymne.
Czekaj, czekaj.
A, jak tam? Na początku mostu, po lewej. Ole, dostałem. Dawaj, o, nice, ale dawaj, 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 dawaj.
Leży, leży, leży. Ale jestem kurwa mocny.
<laughs> Chodź w stronę strefy, zajmiemy jakiś lepszy budynek.
Tutaj jeszcze, tu, ale tutaj jeszcze z, z pleców mogą biec.
<clears throat>
Przeładuję snajpę.
Mhm. Pamiętaj, że ja mam jakby co flarę jeszcze, ty też chyba, nie?
Tak. Jest tu, po prawej, po prawej.
<clears throat> Tak. Gdzie ty jesteś?
Leży.
Nice. Dziesiątka, dawaj na jakiś budynek. Już nie wiem teraz. Kurde, granatów nie mam. <clears throat> Życie.
Kurwa.
Co?
Mina tu była. Bieg mi, bieg mi.
Leży.
Nie mam samoresa, nie mam samoresa.
Leżą dwóch. O kurwa!
Dawaj, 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 dawaj.
Nie no.
Bo tu jeszcze... Jeszcze jakaś mina leżała.
Chodzimy na górę? Czy, czy uważamy?
Ty, bo to kurwa strefa.
A, dawaj. Kurde.
Celuje do mnie.
Skąd?
Kurwa. Tam z góry. Kurwa. Ale jestem w dupie. Jestem w dupie. Jestem w dupie.
No ja też. Kurwa, na dachu tam jest. Granat. Bije, po, dotknij mnie, dotknij mnie, bo zginę. Nice. Teraz będziemy byli w dupę. Widzę ich. Widziałem go, na górze jest.
Moździerzowy? To który?
Tam na wprost szedł.
Widziałem. Plecy.
Gdzie ty jesteś?
Leżę. Leżę, tu jest chłop.
Hmm, dwóch.
Drugie miejsce.
Które? Drugie.
Drugie.
Ostatni?
To byli ostatni. O, ranked playerzy, patrz.
<clears throat>